Z tej strony Tomasz Aleksandrowicz, to jest podcast InfoCraft, w którym opowiadam o technologiach informacyjnych i komunikacyjnych i tym, jak wykorzystywać je w edukacji, karierze i biznesie. Rewolucja A I trwa, możesz ją próbować ignorować, ale ta rewolucja nie zignoruje Ciebie. Z tego odcinka dowiesz się, jak wykorzystać A I, sztuczną inteligencję w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Z czego już dzisiaj możesz skorzystać tu i teraz w Polsce bezpłatnie, na co uważać, o czym pamiętać, na co zwracać uwagę. Zaczynamy. Korzystaj z generatywnego A I. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to zacznij to robić, bo twoja konkurencja już to robi. Ja rozmawiam z studentami, z współpracownikami, ze znajomymi przedsiębiorcami i generalnie wrażenie jest takie, że różni ludzie w różnym stopniu eksperymentują. Jedni trochę, inni więcej, jedni się tego przyznają, inni nie, no ale generalnie temat jest. Więc na początek spróbuj, przetestuj, zobacz, jak to działa, co jest w ogóle możliwe. To nie jest trudne i tak naprawdę też nic nie kosztuje. Załóż sobie konto na OpenAI, żeby skorzystać z słynnego czata G P T. E, wersja darmowa wymaga po prostu podania maila, numeru telefonu, imienia i nazwiska i tyle, i można korzystać. Albo po prostu zaloguj się na konto Google, wejdź na adres gemini kropka google kropka com i spróbuj tam. Możesz też skorzystać z Claude'a, albo z Mistral A I, albo z innych narzędzi, które generalnie są dostępne na wyciągnięcie ręki. Jest też Copilot w przeglądarce Edge od Microsoftu, więc jeżeli korzystasz z tej przeglądarki, to wystarczy po prostu się zalogować na konto Microsoftu, kliknąć i już możemy z Copilota korzystać w przeglądarce. Zacznij eksperymentować. Poproś czata o wygenerowanie jakiegoś tekstu, albo o parafrazę tekstu, który mu dasz, albo o jego skrócenie. Poproś go o podanie dziesięciu rzeczy na jakiś temat, albo listy pomysłów na temat X. I zobacz, co się wygeneruje. Nie musisz z tego korzystać. Możesz coś z tego po prostu wybrać. Możesz po prostu potraktować to jako źródło inspiracji. To, do czego też zachęcam, to do tego, by korzystać z czata G P T, z Claude'a i z Google Gemini jednocześnie. Z tych trzech narzędzi, no możesz wybrać też trzy inne, jeżeli wolisz, ale generalnie zachęcam do tego, żeby wrzucać to samo zapytanie do wszystkich trzech czatów, jednocześnie dostać trzy odpowiedzi i je sobie porównać. Prędzej czy później zorientujesz się, że te odpowiedzi się różnią, że te chatboty mają trochę inny styl odpowiadania i to jest zupełnie normalne. Może się okazać, że któryś z nich będzie ci bardziej odpowiadał. Jak coś się w czacie wygeneruje, to oczywiście nie traktuj tego na zasadzie to jest coś, co mogę wziąć, skopiować, wkleić i wykorzystać, no bo nie. Po pierwsze, pamiętaj o tym, że czaty generują halucynacje, czyli wytwarzają informacje, które są sztuczne i nieprawdziwe i nie istnieją. Mogą podawać błędne daty, błędne nazwy czy błędne fakty, więc tu trzeba uważać. Natomiast co do zasady, treści wygenerowane w czatach powinny zostać przez nas następnie przeedytowane, obrobione, no bo też jest tak, że te treści są dosyć syntetyczne i jeżeli ktoś jest wprawiony w czytaniu w ogóle, to <laughs> zauważy po prostu, że treści pochodzą z czata, więc to nie jest tak, że nie wiesz, jak napisać maila w jakimś temacie, to czat ci go wygeneruje, wkleisz tego maila i wyślesz, bo ten mail po prostu to będzie widać, że to pochodzi z czata G P T albo z Google Gemini. To po prostu będzie widać i nie zachęcam do takiego podchodzenia do tematu. Raczej wygeneruj tego maila w jednym, drugim, trzecim narzędziu, porównaj i wykorzystaj jako inspirację do tego, żeby złożyć swojego maila, który faktycznie dzięki temu może mieć fajną strukturę, mieć fajne argumenty i po prostu zadziałać lepiej, niż gdybyś napisał tego maila po prostu z głowy. Także odpowiedzi z czata wykorzystuj wybiórczo. Może jakiś fragment się przyda, może tylko struktura tej wypowiedzi, może któryś z argumentów podany na liście trafi do ciebie i zainspiruje cię do jakiegoś własnego przemyślenia i super, o to chodzi. Traktujmy to jako narzędzia. Tym bardziej, że wiele osób już korzysta i zwracam tu szczególną uwagę na najmłodszą generację, Gen Z, która po prostu korzysta z tego na dużą skalę. I tak, ja już też widziałem e, niewłaściwe sposoby użycia czata e, i naprawdę to nie jest mit, bo sam miałem takie przypadki, e, kiedy kandydat na rozmowie kwalifikacyjnej próbował czytać z ekranu e, odpowiedzi wygenerowane w czacie, więc nie, tak nie robimy, ale miej świadomość, że niektórzy tak po prostu będą robić i bądź na to gotowy, gotowa. Również kiedy prowadzisz rekrutację, zwłaszcza jeśli odbywa się online. Naucz się generować grafiki z użyciem A I. Nie ograniczaj się tylko do narzędzi, które generują tekst. Te są oczywiście najpopularniejsze i na pierwszy rzut oka wydają się najbardziej przydatne, ale również narzędzia generujące grafikę mogą mieć wiele zastosowań. Dlatego warto również się z nimi zapoznać i spróbować zobaczyć, jak działają. Wcale nie jest łatwo obsługiwać chatbota graficznego, ponieważ musimy nauczyć się w specyficzny sposób wytłumaczyć mu, co chcemy zobaczyć na tej grafice. Trzeba wziąć pod uwagę przedmiot bądź osobę, która tam ma być, kompozycję, oświetlenie, stylizację, pierwszy, drugi plan. Im więcej informacji podamy, tym ta wygenerowana grafika będzie lepsza. Jeżeli marzy nam się coś fotorealistycznego, to trzeba zrobić to bardzo szczegółowo. Nawet w niektórych przypadkach do takiego stopnia, że podajemy parametry przesłony i migawki aparatu i dostaniemy zupełnie inny obraz, niż gdybyśmy tego nie podali. Ale to nie jest trudne i tak naprawdę każdy może spróbować. Te narzędzia również są dostępne za darmo. Najłatwiej jest skorzystać z DALL-E trzy, który jest wbudowany w czata G P T albo w Copilota. Równie łatwo jest skorzystać z Imagen trzy, czyli z narzędzia wbudowanego w Google Gemini. No bo te stricte dedykowane do generacji grafiki, takie jak Midjourney e, czy Stable Diffusion, no wymagają już konta na odpowiednich serwisach e, i to konta płatnego. Tych narzędzi do generowania grafik jest pełno, ja nie będę ich tu wszystkich wyliczał, bo to nie ma sensu. E, Sam je znajdziesz, jeżeli zaczniesz szukać. Natomiast działają podobnie i wymagają ćwiczenia, więc zachęcam do tego, żeby spróbować, żeby już dzisiaj wiedzieć, co jest możliwe.
Bo dzięki temu też uczymy się zauważać pewne cechy takich obrazów i może nam się to przydać do tego, żeby później w przyszłości, kiedy dostaniemy jakiś obraz, móc na przykład dostrzec, że został on wygenerowany w generatorze A I, a nie jest to na przykład prawdziwe zdjęcie. Możesz też próbować ożywić swoje obrazy. Są narzędzia, które pozwalają generować wideo. Te najbardziej głośne nie są jeszcze dostępne w Polsce, bądź są płatne. Natomiast to, z czego już dzisiaj możesz skorzystać, to na przykład Runway albo Dream Machine od Luma A I, więc wystarczy spróbować. I tych swoich generacji graficznych nie musisz tak naprawdę nigdzie wykorzystywać. Po prostu poćwicz, zobacz, co jest możliwe. Użyj A I do analizy dokumentów. Jedna z najbardziej niedocenianych możliwości, które chatboty nam dają, to możliwość analizowania załączonego tekstu. I ja nie mówię tutaj o tekście wklejonym w okno czata, ja mówię tutaj o załącznikach załączonych jako dokumenty. Pliki P D F, czy na przykład arkusze kalkulacyjne. Narzędzia generatywnego A I mają bardzo rozwiniętą umiejętność analizowania zawartości i są wprost stworzone do tego, żeby takie dokumenty przeanalizować. Możesz załączyć plik P D F, na przykład jakieś sprawozdanie albo raport na pięćdziesiąt stron z tekstem, z grafikami, z tabelkami i zadać o ten dokument pytania. I chatbot nam odpowie. I to odpowie raczej poprawnie. Tutaj ryzyko halucynacji jest dużo mniejsze niż kiedy musimy wygenerowywać tekst od zera, ponieważ chatbot potrafi przetwarzać prompty, potrafi też przetwarzać załączone teksty, również teksty zawierające grafikę. Zresztą z załączonymi dokumentami możesz robić różne rzeczy. Możesz poprosić o podsumowanie, możesz poprosić o wypisanie pięciu najważniejszych rzeczy, możesz poprosić o znalezienie błędów, niekonsekwencji albo na przykład kontrargumentów. Możesz wykorzystać taki dokument jako e, napisz mi coś w stylu tego dokumentu, no bo wiesz, możesz załączyć książkę, to wcale nie musi być raport. Możesz załączyć arkusz kalkulacyjny e, z danymi finansowymi. Możesz więc poprosić chatbota o wygenerowanie analizy tych danych, takiej bądź innej. Ja wiem, bezpiecznie jest to zrobić w Excelu albo w jakimś narzędziu do analizy danych, no ale warto przetestować, co jest możliwe, bo możesz się zdziwić, jak wiele chatbot jest w stanie wyciągnąć z dokumentu i jak szybko jesteś w stanie uzyskać pewne wnioski, które w przeciwnym razie wymagałyby od ciebie obrabiania danych, kategoryzowania, filtrowania, sortowania, dzielenia i dojścia do tego samego wniosku na przykład po trzech godzinach pracy. Więc tutaj jest spora możliwość do przyspieszenia naszych działań. Możesz też załączyć dokument z kodem komputerowym i poprosić system o na przykład znalezienie błędów albo, nie wiem, napisanie unit testów, napisanie nowej metody do jakiejś klasy, poprosić o optymalizację kodu pod kątem jego przyspieszenia i tak dalej. Więc są tutaj różne możliwości.
Natomiast wrzucając dokumenty należy pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. Pracownicy firm dostarczających te wszystkie narzędzia, czy to OpenAI, czy Google, czy Anthropic, czy innych, mają dostęp do naszych dokumentów, do naszych załączników. Więc generalnie co do zasady nie włączamy, nie załączamy dokumentów zawierających dane wrażliwe. Nie wrzucamy danych tajnych, nie wrzucamy danych osobistych, bo to po prostu może wycieknąć. No i wtedy nie będzie wytłumaczenia, że nie wiedziałem, nie wiedziałam, że te czaty nie zapewniają bezpieczeństwa. A czy da się jakoś rozwiązać ten problem prywatności i bezpieczeństwa danych? No da się, no trzeba wziąć, postawić sobie własnego chatbota na własnym komputerze albo własnym serwerze, najlepiej wyizolować go do, od internetu, no i wtedy można załączyć dokumenty. Nie jest to już takie proste, wymaga pewnej wiedzy technicznej, ale to również jest tak naprawdę do zrobienia. Sprawdź odpowiadarki internetowe, takie jak SearchGPT i Perplexity A I. W grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego OpenAI udostępniło długo zapowiadane SearchGPT, czyli wyszukiwarkę, czy jak ja to mówię, odpowiadarkę, która wykorzystuje duży model językowy do tego, by wziąć nasze zapytanie, następnie przetwarza go, przeszukuje internet, dostarcza nam odpowiedź z linkami, które wskazują, skąd ta odpowiedź została wybrana. Także przetestuj SearchGPT. Może się okazać, że dla Ciebie to narzędzie będzie całkiem fajne i będzie dawać dobre efekty. Pamiętaj oczywiście natomiast to, że wyszukiwarka wprawdzie przeszukuje internet, no ale nie gwarantuje ani braku halucynacji, ani tego, że to, co znajdzie, to będą najlepsze odpowiedzi. Różnica względem Google'a jest taka, że no Google ma jednak te dwadzieścia ponad lat doświadczenia przeszukiwania internetu, dobierania źródeł i znajdowania tego, co jest najlepsze w kontekście naszego zapytania. Więc tutaj OpenAI dopiero się uczy. Może się okazać, że odpowiedzi będą równie dobre, ale może się okazać, że nie będą. Ja sam to testuję, widzę tego wady i zalety, z pewnością więcej o tym w przyszłości opowiem. Natomiast zachęcam Cię po prostu do sprawdzenia samodzielnie. Czy SearchGPT to Google Killer? No cóż, Perplexity A I, czyli inna taka wyszukiwarka internetowa oparta o A I, jest już dostępna od pewnego czasu i jak na razie Google'a jeszcze nie zabiła, więc jak to będzie w przypadku SearchGPT, to nie wiadomo jeszcze. Wiadomo jest natomiast, że OpenAI będzie chciał, aby jego użytkownicy z tego korzystali, dlatego udostępnił to za darmo w tej chwili to wszystkim na całym świecie. Wobec czego, no cóż, to narzędzie będzie rozwijane. No więc jak będzie rozwijane, to pewnie będzie coraz lepsze. Wobec czego no, warto o nim wiedzieć, warto je przetestować i zobaczyć, co oferuje. Korzystaj z pisania głosowego. To oczywiście nie jest nic nowego, bo pisanie głosowe jest z nami od dawna. Ono natomiast generalnie dobrze działało dla języka angielskiego. Dla języka polskiego to działało tak sobie. Różne aplikacje testowałem, różnie z tym było.
Natomiast ostatnio to się zmieniło i również transkrypcja dla języka polskiego w dostępnych powszechnie i darmowo narzędziach jest całkiem niezła. Narzędzia są w stanie praktycznie bezbłędnie, jeśli tylko mówimy w miarę wyraźnie, odczytywać język polski, zapisywać to wszystko poprawnie, gramatycznie, z polskimi znakami i tak dalej, i tak dalej, więc jest tu postęp. Nawet jeśli szybko piszesz, to szybciej mówisz. Wobec czego warto to wziąć pod uwagę, zwłaszcza jeżeli mamy do napisania większy tekst, który na przykład piszemy z głowy, można go po prostu podyktować. Wygenerować tekst, a następnie poddać edycji już ręcznie na komputerze. To znacząco może przyspieszyć naszą pracę. Jednym z takich łatwo dostępnych darmowych narzędzi jest pisanie głosowe w Google Docs. Analogiczna funkcjonalność jest też w Microsoft Word, więc choćby tylko korzystając z tych narzędzi można wypróbować, czy nam się w ogóle opłaca i czy w ogóle chcemy z takiej formy wpisywania korzystać. Polecam również pisanie głosowe na komórce. Jeżeli tak jak ja masz problem z pisaniem na ekranie dotykowym, bo po prostu, przynajmniej w moim przypadku jest tak, że ja piszę zdecydowanie wolniej niż na fizycznej klawiaturze i popełniam więcej błędów, no to okazuje się, że pisanie głosowe może być po prostu na to rozwiązaniem. Aha, no i jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz i korzyść z pisania głosowego. Zaczniesz się przyzwyczajać do takiej formy komunikacji z komputerem. Wszystkie te nadciągające A I gadżety nie mają już fizycznej klawiatury, myszki czy nawet ekranu dotykowego. Te wszystkie przypinki, samochody autonomiczne, humanoidalne roboty, smart okulary, zestawy V R, to wszystko będziemy obsługiwać generalnie głosowo. No, a po części też gestami, ale generalnie głosowo, więc przyzwyczajajmy się do tego. Komputery rozproszone, spatial computing nadciągają. To jest trend, który już widać i różne rozwiązania z niego korzystające są już na horyzoncie. Przetestuj automatyzację A I. Agentyzacja A I to trend, który zaczął wzbierać w minionym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i będzie się nasilał w roku dwudziestym piątym. A I Agents, agenci A I. O co chodzi? No to jest tak, że będziemy mieć algorytmy, które będą samodzielnie wykonywać jakieś zlecone zadania. Nie tyle będziemy mówić, co chcemy, żeby algorytm nam wygenerował, tekst czy grafikę, ale będziemy mówić, co chcemy, żeby algorytm nam zrobił. Na przykład znalazł i zakupił, e, albo wygenerował i zapostował w jakimś serwisie. Na przykład. Więc tutaj dzieje się dużo i bardzo wiele firm bardzo mocno w to w tej chwili inwestuje. E, owszem, A I Agents to jest często takie fancy name na istniejące już platformy do tak zwanej Robotic Process Automation, czyli automatyzacji, robotyzacji, narzędzi tak zwanych low-code platform, które pozwalają nam wykonywać jakieś procesy, jakieś zadania poprzez skonfigurowanie ich i zautomatyzowanie. Takie narzędzia były dostępne już od dawna i nie jedna firma z nich korzysta.
Natomiast odkąd A I weszło pod strzechy, to te narzędzia zostały również wyposażone w duże modele językowe i trochę łatwiej jest do nich mówić, trochę łatwiej jest je konfigurować, no i też ich możliwości przetwarzania są oczywiście znacząco większe. Możliwości są tutaj duże i wiele firm w tej chwili w to inwestuje. Narzędzi, które obiecują automatyzację A I, jest mnóstwo. Najwięksi gracze też dużo w tym polu robią. Mamy Copilot Agents w Azure Microsoftu, Google ma projekt Mariner, który będzie udostępniony wkrótce, A W S Bedrock ma swoich agentów, Salesforce ma swoje Agentforce i tak dalej. Nie będę nawet wyliczał kolejnych, bo jest tego mnóstwo. No więc jak zacząć? Skorzystaj z tych platform, które są po prostu dostępne i są darmowe, żeby zobaczyć, jak to w ogóle działa. Platform takich jak Make, jak Zapier, albo na przykład If This Then That, czyli różnego rodzaju narzędzi do automatyzacji. Więc zachęcam do testów, do sprawdzenia, do spróbowania, zobaczenia, jak to działa, wykorzystania może w swojej firmie, w swoim biznesie i po prostu skorzystania. No bo cóż, jest bardzo wielu innowatorów, którzy już to dzisiaj robią. Jest bardzo wiele firm, startupów, specjalistów, którzy już te możliwości testują. Jak już pewne rzeczy im działają, zaczynają to skalować, zaczynają budować na tym różne aplikacje. Te aplikacje przynoszą określone efekty, więc dzieje się tutaj bardzo dużo. Ten trend wzbiera, no i szkoda by się było na niego spóźnić. Bo to właśnie ci agenci A I podgryzają naszą pracę. To właśnie te narzędzia będą automatyzować wszystkie te powtarzalne, żmudne, nudne czynności, czyli tak zwaną umysłową pracę fizyczną, i będą wypierać te zadania. To będzie też oznaczało znikanie pewnych miejsc pracy w efekcie tego. To te narzędzia zabierają dzisiaj pracę juniorom czy praktykantom. Natomiast jeśli będziesz to testować i zaczniesz z tego skorzystać, to może się okazać, że będziesz w tym miał na tyle dużą wiedzę, że ci się to po prostu przyda w karierze, w awansie czy w nowym pomyśle na biznes. Bądź uważny. Uważność to oczywiście popularny termin i dotyczy trochę czegoś innego, o czym ja chcę tu powiedzieć. Mi chodzi o uważność względem tego, co A I nam wygenerowuje. Mówiłem już o halucynacjach, żeby uważać na to, że wyprodukowane przez A I tekst czy nawet grafika mogą być po prostu nieprawdziwe, więc trzeba to weryfikować. Korzystanie z wyszukiwarek opartych o A I również naraża nas na ryzyko, że zostanie znalezione coś, co po prostu nie istnieje, więc trzeba uważać. Natomiast mówiąc o uważności, mam tu też na myśli to, że trzeba być uważnym wobec treści, które nas spotykają w internecie czy w szczególności mediach społecznościowych.
Pewnie już też widzisz zalew różnego rodzaju stron, profilów, różnego rodzaju kontentu, treści, które pojawiają się w naszych mediach społecznościowych w szczególności, ale również w internecie i są jakieś takie nie do końca. Są syntetyczne, są to treści wygenerowane w generatorach. Różnego rodzaju ciekawostki, poradniki, anegdoty, pewnego rodzaju humor, różnego rodzaju porady, streszczenia książek, cytaty różnych znanych ludzi, porady na przeróżne tematy. To wszystko są generaty sztucznej inteligencji i tego rodzaju profilów czy kont w wszelkich mediach społecznościowych, które to generują, jest w tej chwili mnóstwo. Część z nich tworzy treści, które są celowo um, mylące i powstają tak zwane A I slopy czy boomer trapy. Boomer trapy, czyli pułapki na boomerów. Generalnie rzecz biorąc, e, treści wygenerowane w taki sposób, by przyciągać uwagę ludzi po trzydziestce, e, zachęcić ich do kliknięcia, wejścia na takie konto czy na taki profil, wejścia w interakcji z treścią. E, no i to oczywiście może służyć do różnych rzeczy, choćby tylko do wyświetlania reklam, ale oczywiście również do innych rzeczy, więc trzeba uważać, bo to jest pewien nowoczesny, napędzany sztuczną inteligencją spam, a może być też coś groźniejszego niż spam, może to być próba na przykład wyłudzenia czegoś od nas. Aha, i pamiętaj na koniec, że A I nie rozróżnia pojęcia prawdy i fałszu, nie ma żadnych celów, niczego nie chce zrobić albo też nie ma jakiejś osobowości czy świadomości, więc nie traktujmy A I, nie antropomorfizujmy A I jak drugiej osoby. To są narzędzia, bardzo zaawansowane, ale narzędzia. Więc tu przestrzegam również przed wszelkiego rodzaju wirtualnymi terapeutami, doradcami, specjalistami, ponieważ ich rady są tylko statystyczne i niekoniecznie będą w ogóle prawdziwe. Uważajmy. Podsumowując, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku głównie o A I mówiliśmy i eksperymentowaliśmy z czatem G P T. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jednak zaczęliśmy z tego A I korzystać. Mnóstwo pieniędzy do branży popłynęło, mnóstwo nowych produktów powstało. Rozliczne usługi, serwisy i aplikacje zostały wyposażone w różnego rodzaju funkcjonalności napędzane sztuczną inteligencją. Nowe narzędzia, nowe chatboty, nowe platformy się pojawiły i ludzie z tego korzystają. Wobec czego zmieniło się i ci, którzy są innowatorami, już dzisiaj są w temacie. W temacie jest też młodzież, generacja Z.
I zaczyna być tak, że kolejne osoby zaczynają dołączać do tego wyścigu i do tego hype'u. Dlatego wydaje mi się, że to wciąż jest jeszcze moment i dlatego zachęcam Cię, żeby jeszcze dzisiaj zacząć z tego korzystać. Życzę powodzenia w testowaniu i eksperymentowaniu z A I. Życzę Ci, żeby dla Ciebie te narzędzia były pomocą i umożliwiły Ci sukces, a nie stanowiły zagrożenie i problem. Do następnego.